Siemanko widzowie, dzisiaj będziemy grali w Rivalsy, ale będziemy grali tylko z losowych broni. Będziemy grali z moją widzką, która już tam stoi, ale nie wie o tym, że tutaj jestem. Będzie zaskoczona, jak tylko mnie zobaczy. A więc posłuchajcie, zostawcie widzowie łapkę w górę, subskrypcję, jeśli chcecie. A my zaczynamy. Patrz, ona już jest w szoku, ona się nie rusza, poczekajcie, o, schowam się tutaj. Zobaczymy, co będzie robić. Dobra, potańczymy sobie. Ehe. I potańczymy jej przed twarzą, jak się ruszy, będzie śmiech. Patrzcie. Dobra, chodź, idziemy. Jeden na jeden jedziemy z nią. I teraz będziemy grali sobie, no widzowie, najpierw zostawcie łapkę w górę, ale ja chcę, żeby były, a rozpryski tam. No dobra, rozpryski są. Dobra, mamy taką kosteczkę, którą jak trafiamy, to dostajemy broń. O, widzicie, w tym momencie na przykład dostałam dymny granat. Pum, pum, pum. Dobra, teraz biorę sobie kosteczkę, proszę, daj coś. O! Dobrze. Idziemy ją! Gdzie jesteś? Ona się boi. O, już ją widzę. Co za cwaniak, pa, pa, jak dostaję, pa, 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 pa. Pa, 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 jest! Bardzo ładnie ją rozwaliliśmy. Zaraz lecimy. Proszę, kosteczko, daj coś dobrego, takiego, takiego super, żebym mógł ją rozwalić. O, wieczny mróz, tak, tak, tak. Chodźmy, chodźmy do nią. O, ona coś tam sobie teraz wylosowała. Dobra, gdzie jesteś? Gdzie jesteś? O, już się widzę. Nie, to jest minigun. Dobra, to. Też jest dobra. O Boże, ona ma w tym tak dużo amunicji. Ja się tak boję. Cykam się. Jest. Podostawała dużo HP już. A no tak, tym się nie da celować, zapomniałam. Jezu, ona podchodzi z tym minigunem jakby to! Jezu! Jest! Ale fart, wow. Dobra, jedziemy jeszcze raz, ale w ogóle fart był, widzowie. Dobra, co to leci? O, pinball! Dobra, lubię grać z tej broni. Teraz coś dobrego. O, minigun, poczekajcie. Jak trafię już miniguna, to będzie w szoku, patrzcie. Bum, bum.
Leży! A ja mam farta! Boże, jedyna ta kosteczka mi daje takie dobre rzeczy. Brat, co teraz mi dasz, kosteczko? Okej, może jeszcze coś, kosteczko, dajesz. Uuu, ale fart! Dobra, pokażemy jej, jak to się gra. <laughs> O, tam jest. Ona chce mnie z tego trafić. No co to ma być? No nie. Co to jest za broń? Aj! Prawie, prawie, prawie. Nie, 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 nie. O kurde, trzeba się leczyć. Proszę, apteka. Dobra, egzogan też jest spoko. Nie! Widzowie, nie! A szkoda, bo bardzo fajne było bronie. W ogóle fani do mnie dołączają, więc... Dobra. Słabe. O nie! Słyszałem ten dźwięk! Ma to, ma to, ma to. No dobra, ale ja mam coś lepszego. <laughs> A w ogóle co to robi? No właśnie. Ej, bo ten pani się nie rusza. Halo. Halo. Dobra. XD. Ej, bo ona się nie rusza, no co jest? Tarcza. O, już się rusza, XD. Jakby na mnie... O, dobra, dobra, pinball. Słuchajcie, będę się bronił przed jej strzałami. XD. Niech se strzela. Dobra. O. XD. A teraz moja kolej. O kurde! Ale dostałem. Dobra, no to teraz możemy sobie lecieć. To jest słabe, ja nie wiem, co to robi. Nie, no prawie coś dobrego. Może nie ten granacik, ale też może być. Już lepiej przynajmniej. Nie będzie wiedziała, gdzie jestem. Dobra, to też fleszyk, fleszyk. Jeszcze raz, kosteczka, apteka. Nie, no strzała, okej, ale ja chcę aptekę. Dzięki, kosteczka. <laughs> Patrzcie, teraz się leczymy. Ale fart. No i co ty na to? Bum.
BUM! Hehehe. Daj jeszcze raz. No nie, no nie poszło. Dobra, chodźmy jeszcze raz, widzowie. Jedziemy jeszcze raz. Ale poczekajcie, poczekajcie, bo ona mi chyba coś wysłała. Rzeczywiście coś dostałem. Patrzcie, widzowie, jak zakup zakończony. I coś takiego dostałem. Dobra, zobaczymy, co mi z tego poleci. Uwaga. Oby coś dobrego, widzowie, no. No dobra, ale już mnie od razu chce, żebym miał i takich więcej, więc chodźmy. Tu to jedziemy. Dobra, no to weźmy sobie teraz, widzowie. Weźmy sobie Doki, tak, bo ja bardzo lubię mapę Doki, więc weźmy sobie Doki, no. <laughs> Czemu zawsze jest moja mapa XD? Ale będzie się powoli wkurzać. Dobra. O, on zabija Lachita. Dobra, to będzie później, żeby ją tak ładnie trafić. Dobra, to tam. Rzućmy, tam i rzućmy. O nie, sam siebie ślepiłem. Nie, nie mogę mieć tego w ręku. Dobra, posłuchajcie, biorę to. Idziemy ją rozwalić. Patrzcie, to jest takie... O nie, ja wiem, co ona dostała. Ja wiem. Co? Co? Dobra, wiecie co to jest tylko? Nie! Nie. Nie! Nie! Jezu, ona dostała podpalaka, jaka farciara! Dobra, jeszcze raz lecimy z tą kosteczką. Kosteczko, no to jest nie fair, no daj mi coś dobrego. No naprawdę, dzięki, kostka, naprawdę ty mnie lubisz, naprawdę. O, dobre, lubię tą broń. Gdzie jesteś? O, tu jesteś. Dostała. He, ale no, bro. Dobra, jedziemy dalej. Trzeba wygrać to jakoś. Bierzemy. Uuu, dobre. Jeszcze coś, jeszcze raz. O, dobra, dobra. Mam bronię same na blisko. Ona też to dostała zarąbiście. Wiecie co, ja do nie podejdę z tego. Ha, ha, ha! Widzisz, też to miałem! A! Ale mam farta, widzowie. Przez ostatnie te już dużo mam farta. Młot! Bardzo dobra broń. Ostatnio ją dodali. Znowu dołączy ten sam widz. Dobra. Widzicie co, nie chcę mieć tego młota. Tego też nie za bardzo chcę mieć. Tam, tam. Nie, no zarąbiście. O, no tą broń to ja kocham. Nie.
Jo, ale fart! 10 HP! Ale fart! Tylko naciskamy. Tarcza. Okej, będę mógł się bronić przed jej strzałami. Dobra, ale nie mam nic do atakowania. Nie no, mam. O nie. O nie. Wiecie, co to znaczy, że tarcza mi się nie przyda. Dobra, przyda się, przyda się. Strzelaj! Strzelaj! Jak najmocniej! Strzelaj jak najmocniej! Dobrze! Dawaj! Dawaj! Utrafiła mnie. <laughs> Dostała. O ty cwaniaku, też to mam. Ale wiecie co, dostanę coś innego. O kurde. Dobra, mamy te same bronie. Nie, mieliśmy te same bronie, ale fart w ogóle. Dobra, proszę, daj mi coś dobrego. Jest 3-2, może to się gorzej skończyć. O, mam tą fajną broń. No, nie jest ona aż taka zarąbista. Wiem. O kurde. Dostaję? Nie, no ona ma 2 HP. No gdzie jesteś? Kicuś, kicuś, widziałam kicusia. Pójdzie se tu. Dobra, to ja chcę jej zabić z jakąś innej broni. O, z toporu, okej. Jest, ale hesa! <laughs> Dobra, jedziemy dalej, widzowie, ale to nam dobrze idzie. Możemy z nimi ciągle wygrywać. O nie, o nie, o nie, nie lubię Uzi, nie lubię Uzi. O, katana, tak, będę mógł odbijać jej strzały. Okej. O, gdzie jesteś? Co ona robi? <laughs> Co to było? Jak? Co to było? Jest, widzowie, udało się! I tym razem dostałam coś takiego, więc otwieramy to sobie i zobaczymy, co z tego poleci. Uwaga. Pyk.
Ale ładny! Dobra, załóżmy to sobie, widzowie. A my już lecimy po kolejną rundę. Jest już runda, widzowie, a my wybierzmy sobie w budowę. Albo wiecie co, nie, budowę tam. No nie, w końcu jest jej mapa XD. Dobra, kosteczko, kosteczko, proszę. Daj tą broń. O, dobre. O co z tym mi chodzi? Aj, nie dostała. Co? Dostała jakąś legendarną. O nie, dostała najlepszą broń w Rivals. Jest! <laughs> Jedziemy. Ostrzeżeniami. Ma ja nie wiem, co to chodzi w sumie. Co to jest w ogóle to ostrzeżenie? Nie, ona ma tą broń! Jest! Bundeza! Jedziemy, jedziemy, jedziemy. Widzowie dołącz... O nie, no i znowu farciara dostała jakąś broń. No a ja... Nie <laughs> słyszałem to! Mój koniec, mój koniec. Jedyne z tego, bijmy się z tego. Nie! Nie, headshota mi trafia. No dobra, młot okropne. Nie, nie, nie. Mam nie ma hejta. Dobra, też to mam! No to. Nie, ona też to dalej ma. Dostała stówę. I ma trochę mniej niż HP niż ja nie! Ej, co jest? To w końcu jaka jest runda, bo ja nic nie wiem. Idziemy dalej. Kosteczko, daj coś dobrego. O! Dojedziemy z nią! Nie! Jest! Bum, bum, bum! Ale fajne, dziękuję ci, kosteczko. Może jeszcze raz coś wylosujesz takiego mocnego. O, no to ona już leży. A, niech się tylko wychyli. O nie. Niech ona się tylko wychyli. O nie. Nie lubię dosyć tej broni. Kosteczka, kosteczka widziała ją. Dobra, wylosujmy może coś innego. No nie lubię tej broni. O, tu jesteś.
Leży! <laughs> Dobra, widzowie, ostatni punkt meczu i lecimy z nim. <laughs> Haha. Słabie. O, no to kto to jest słabiak? No dobra, nie jest aż tak źle. O nie. O kurde, ale dostała. Nie, no ile ona tych dobrych broni dostała? Jest! Ui! Dobra, widzowie, znowu wygraliśmy. Czyli to oznacza, że kolejne skrzyneczki lecą do nas. Dostaliśmy już te rzeczy, a więc otwieramy sobie to. I otwieramy sobie to. Tak, to zostanę. Ale ładne! Ale piękne! Dobra, to ja sobie to zakładam, a my lecimy po kolejną rundę. Lecimy i tym razem weźmy sobie może tak ciekawe, żeby było skrzyżowanie dróg i właśnie jest ta mapa. Dobra, kosteczko. Myślę, że łuk mi dasz. Uuu, mocne, dzięki, kosteczko. Może jeszcze karabin bursztynowy. Okej, tarcza, będę się przed nią chronił. Widzę ją tam. Ale dostała. Ile ona dostała HP? Bro! Ale dostała! Pobijają ją tak, jakby nie miała normalnie ze mną szans już. Teraz to, proszę. O, dobra, dobra, to będę mógł coś zrobić, jedną rzecz. Taką fajną chwilę. A pod nią to podstawi będzie? A co? Ale będzie fajnie. Gdzie jesteś? Tam jesteś. Siemka. Bro. He, ale łatwo. Jeśli tak mamy grać, to kolejne skrzyneczki pójdą do mnie, co to jest? Dobra, o dobra, Uzi, patrzcie, ja ją będę obijał, nie? Tak, no niby, o nie, już się boję. Ohohoho! Leży. Ale to było piękne. Teraz możemy grać tak dobrze, że nie, no, nie ma szans, co to jest? Okej, lubię to. Czyli to, chodź tu. Ona się boi, bro. Ale nuba. Dobra, jeśli tak ma być, to zawsze będziemy wygrywać. Buhaha.
O. No, lubię tą broń, ale mało zadaje. Znaczy, no duże. Ja spróbuję to Pike zrobić. Zdobyć. A, dobra, no to niestety, ale ze mną będzie miała trochę do czynienia. Oj, oj, oj. Pani się trochę wycinęła się. Pani trochę! Na chillu! Dostała? Oj, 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 oj. Za dużo, za dużo tego. Dostała? Wiecie co, weźmy sobie teraz nową broń. I. A tak, chcesz grać? Bum! Ale podostawała! No i co? Kolejne skrzyneczki lecą do mnie. No i dostałem skrzyneczki. Otwieramy sobie jedną, otwórzmy sobie drugą. Zobaczymy, co dostanę. O, jakiś karny kot z imbirem i coś takiego jeszcze nie, ale słodziak. To ja sobie to robię, a wy już możecie... Ja już wchodzę do rundy. Jesteśmy w rundzie i tym razem będę chciał wioskę. Taka nowa mapa. Bardzo mi się podoba ta mapa. O, no nie, nie lubię areny, no. Dlaczego zawsze arena? O. Bo ona ciągle próbuje coś zdobyć. A masz. No i co teraz będziesz używać? O, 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 o! Ale mnie ukryła normalnie. Jo, co to było? Jedziemy. Nie lubię tego Uzi, nie lubię Uzi, nie lubię Uzi. Ugh. Ja za 15 minut kończę. No dobrze i tak wtedy będzie. Pamiętajcie, widzowie, że ten film będę próbował zrobić. Pum! Dostaję! A nie, co? Dostajesz? O! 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 Uff. Jak dostała? No nie, ona też nie chce z czegoś walić. O! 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 Ale fart! Widzowie, co to było? Dobra, trzeba to wygrać natychmiast. Okej. Dostaję! Haha! Pajek dostaje. Widzowie, ona tak dostała. Ma już 0 HP.
Bro, ona miała tak mało HP, no. To jest niemożliwe. Idziemy jeszcze raz, no bo widzowie, no, jak nie można tego Dobra, zawsze się interesowałam. Co robi to? O! Właśnie zobaczyłam. Dobra, musimy zobaczyć. Co robi to coś? Nie, ona jeszcze to dostała. No, czego jeszcze? Co ty jeszcze dostałaś? Okej. Oj, widzowie, tutaj się kręci niezła runda. Wie pani co, walnę panią. No nie, dostała, dostaję! Ej, patrzcie, ona cały czas będzie dostawała. Ej, nie gadaj, że ta broń robi tak, że cały czas będzie dostawać. Nie, nie. Czeka. Nie, no co to ma być? Jedziemy jeszcze raz, bo to było okropne. No dobra, no to pożegnasz się z życiem, czy chcesz to zrobić inaczej? O, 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 o. Jest, miałam 1 AP! Uff, ale fart w ogóle, widzowie. Lecimy jeszcze raz. No dobra. Dostaję. Ona będzie tak chyba HP dostawała przez całą rundę, albo nie, trochę dostała. Słabe to jest. Leży! <laughs> Haha! Ładne. No to co? Kolejne skrzyneczki lecą do mnie. Wow, a trzy skrzynki dostałam. No to co? Otwieramy, widzowie. Trzy skrzyneczki na raz. I... Jo, dobra, to ja sobie to robię, a my jedziemy. Może teraz weźmy sobie, musi być ta wioska, bo... No nie, no znowu arena, no mi się nudzi grać ciągle na tej samej mapie, no. Okej. A tu stoi. Leży. Dobra, lecimy dalej, widzowie. Pyk. O nie. Niech ją to oślepi, proszę. Oślepiła ją.
Nie! Ona miała tak mało HP. Widzimy to, że jest 1-1 i musimy to wygrać. O, no to wiecie co, widzowie, <laughs> możecie przewinąć i już wiecie, jaki będzie win łatwy. No, właśnie o tym mówiłem. No, bo jak snajperka się losuje, to koniec rundy po prostu. Dobra, dostał. Znaczy, no dostał tego, tak. Dobra, no to co, no to co, no to co, pobawimy się. Zostań tu. Jak rzecz na papatylo, <laughs> haha! Widzisz, jak ci głowę oderwało. Jedziemy jeszcze raz, ale tyle z rzędu już winów mam. O, słabe. Jeszcze raz. Okej. O kurde, co to było? Nie! Tak nadostawała, że się nadostała. No kurde no! Dobra, no proszę, kosteczko, daj coś dobrego, takiego fajnego, no. Bardzo fajne, dzięki, wiesz? Bardzo mi pomogłaś. Jest mi, że ją oślepiłem. Nie, oślepiłem. Nie, jeszcze to dostała. Kosteczko, okej. Nie, nie trafiłem, no nie. Nie! Jest 3-3. Jeśli przegramy, koniec mego życia. Jedziemy. Dobra, panie, to jest najsłabsza broń w całej grze. O, ale to już lubię. Dostała? Jeszcze jeden. Jest. Dobra, ostatni raz jedziemy, widzowie, i mamy wbite. Uff. Dobra, no ja za bardzo lubię tą broń. Zaraz zobaczymy, co nam się wylosuje. Dobra. Wiecie co, to jest słaba broń, więc sobie wezmę to. No i wygrana. Dobra, widzowie, i to by było tyle w naszym odcinku. Mam nadzieję, że wam się podobało. I siemanko, na razie.